Już mam otworzyć?
Tak.
Uuu, proszę, proszę. Ale nie są jakoś strasznie dużo dłuższe. Bo ja myślałem, że... No dokładnie masz normalnie włosy gdzieś dotąd, nie?
No.
No, to ja myślałem, że to będą takie do dupy. <laughs> Jakieś takie jasne są.
Nie! No.
Takie rude nawet bym powiedział trochę.
No.
One są rude?
Trochę tak.
Dziwne.
Ej, co mówisz? Aleksan!
A, włosy mam zmienione. No długie, długie. Ej, i kolor chyba zmieniłeś, czy nie?
No. Są takie...
Rose gold. Nie? To się tak nazywa? Tak jak one czują. Ale dziwnie, dziwnie.
Możesz tu dotknąć, to są takie kapsułki.
Dziwnie. Eee! Jak jakieś robale!
Tylko nie wiem, czy to jest pomarańczowy.
Tu, tak czy tu.
Jest to pomarańczowy?
Jesteś gotowy?
No, jestem gotowy, no. Cześć. <laughs>
Jak?
Nie no, spoko, fajnie. A jaki ty miałeś wcześniej kolor? Pokaż się.
<laughs> Lex zrobił dokładnie to samo. <laughs> Jakie, jakie one są w dotyku?
Ale nie pachną.
Jak fryzjer, nie? A chcesz dotknąć czegoś e, trochę strasznego? I sobie mojej głowy tutaj, tak, skóry głowy. <laughs> Ale nie zauważyłeś, że są dłuższe?
No właśnie, miałem to powiedzieć, przysięgam. Przysięgam, że miałem to powiedzieć.